Witam Was bardzo serdecznie. Nazywam się Mateusz Grzesiak, a Wy w tej chwili siedzicie przed ekranem komputera. I możecie przed tym ekranem komputera robić różnego rodzaju rzeczy. Możecie się uczyć, albo możecie tracić czas. Możecie zdobywać wiedzę, albo możecie zaglądać, ile lajków dostaliście przy swoim najnowszym poście. Możecie inwestować w siebie, albo możecie się zastanawiać, gdzie wybuchła jakaś kolejna wojna. Wybór jest zawsze wasz, natomiast z całą pewnością, jeżeli jesteście kimś, kto inwestuje w swój własny rozwój, jesteście kimś, kto interesuje się rozwojem biznesowym, rozwojem osobistym, inteligencją finansową, inteligencją emocjonalną, inteligencją relacyjną, a nawet duchową, to zainteresuje Was ta tematyka, którą będę przedstawiał na swojej platformie telewizyjnej pod tytułem Mateusz Grzesiak T V, na którą Was serdecznie zapraszam. W zaciszu domowego ogniska, samemu bądź z przyjaciółmi, oglądając fragmenty, te najlepsze i te najbardziej istotne pod kątem merytorycznym moich szkoleń, wierzę, że będziecie mogli być zainspirowani, wyedukowani i dostać dużo bardzo przydatnych narzędzi, które będziecie za bardzo, bardzo, bardzo atrakcyjną cenę, w bardzo, bardzo, bardzo atrakcyjnych warunkach swojego własnego domu mogli oglądać. Do zobaczenia na tej platformie. To jest nasz nowy projekt i zapraszam Was nań serdecznie.